<laughs> Mickey Mouse, co dzisiaj będzie na kolację? O, Goofy, wiesz co? Ja mam inny pomysł. <laughs> Poczekaj, Mickey, gdzie ty biegniesz? Dlaczego taki pośpiech? Mickey Mouse, co ty masz za pomysł?
Goofy, jadę się przejechać moim nowym Bibi Auto i pokazać Peppie, że mam taki fajny kabriolet.
To co będzie na kolację? O, sam muszę coś wymyśleć.
I hop! O, jadę do świnki Peppy. O, świnka Peppa na pewno się ucieszy, jak zobaczy mój nowy samochód. <laughs> Idę szybko do niej do domku.
I ta księżniczka otworzyła okno i spuściła włosy przez okno. Miała tak długie włosy, że księciu mógł po nich wejść. O, mamusiu, jakie ty fajne bajki opowiadasz. No tak, bo ja zawsze George'owi opowiadam, jak się kładzie spać.
O, cześć Peppo, hu, hu, cześć Peppo, cześć mamo świnko.
O, cześć myszko Miki. A co to za okazja, że do nas przyszedłeś?
Mm, chciałem mm, pokazać Peppie mój nowy samochód, kabriolet bez dachu.
O, mamusiu, mogę na chwilkę wyjść na dwór i zobaczyć samochód myszki Miki? Mm, tak, ale proszę na pięć minut i od razu wracaj, dobrze? Bo musisz już iść spać.
Mm, chodź, Peppo, chodź, nie traćmy czasu, pięć minut to jest długo. <laughs> Poczekaj, myszko Miki, poczekaj. To jest właśnie ten mój nowy samochód. <laughs> Kabriolet. I zobacz, jaki ma kolor. Czerwony, jak twoja sukieneczka.
O, faktycznie, o, jak moja sukieneczka. O, hu, hu.
Myszko Miki, mm, ponieważ nie mamy dużo czasu, a tak bardzo lubię jeździć samochodami, mm, mogłabym się przejechać tym samochodem tylko tutaj
kawałek, do przodu i do tyłu, okej?
Dobrze, wskakuj, ale szybko, póki musisz wrócić do domu. Ho, ho. Ja tutaj pójdę sobie na bok, tutaj stanę z tyłu, a ty wskakuj. Okej. O, tak. O, ho, ho. Mm-hmm. Tylko uważaj, bo to jest bardzo szybki samochód, bardzo szybki. Dobrze, dobrze. O, Peppo, poczekaj. Poczekaj, Peppo, poczekaj. O, ho, ho, ho.
O, ho, ho, już jesteś z powrotem? No, mówiłam, że tylko na chwilę pojadę sobie. Mm, bardzo fajny masz ten samochód, wiesz? Mm, wiesz co? Mm, jutro, jak będzie ciepło, to możesz chętnie do nas przyjść do domku i ja ci dam się przejechać tym samochodzikiem. O, super, ho, ho, ho. No dobrze, już muszę iść do domku, żeby mama nie była zła, żeby mogła mi jutro pozwolić do ciebie przyjść. Dobrze, idź, a ja już jadę sobie. Okej, bye bye, bye bye. O, a ja pędzę szybko do domu. I jedziemy samochodzik.